A tu Yukon, czyli jak widzicie miedź, siareczka i re rejestracyjnie, rejestracyjnie jest i burak cukrowy, chwościk, i pszenica, septorioza, i winorośl, i burak pastewny. Przy takich biofungicydach jak Yukon też możecie tutaj stosować różne kombinacje. Na przykład takie, żeby dać pierwszy strzał taki mocny, załóżmy pięciolitrowy przy tej jedynce, a przy tej dwójce dwa i pół litry i zmniejszyć standardowego fungicydu o siedemdziesiąt procent, albo zrobić po dwa i pół litra na tę jedynkę i na tę dwójkę i przy przypadku tych dwóch zabiegów też o siedemdziesiąt procent, nie o siedemdziesiąt procent zmniejszyć, tylko do siedemdziesięciu procent standardowego środka. Więc różne kombinacje, na pewno ten efekt fungicydowy mocno może spotęgować i, i, poprawi, i poprawić zdrowotność roślin. Jak to siarka i miedź. No. W buraczkach to przy chwościku rewelka, a teraz przy pszenicy również. Plany miałem nieco bardziej ambitne na dzisiaj, to znaczy ta talerzówka, ta uprawa, jeszcze wyjazd z opryskiwaczem w jęczmień. No ale trochę tu Wojtkowi zejdzie, jednak te nauki są, no, trzeba na nie trochę czasu poświęcić, więc prawdopodobnie będę wyjeżdżał zaraz, też się zbierał powoli i, i ja pojadę ogarnąć jęczmień, Wojtek dokończy pola pod kukurydzę.
Rozbrykałeś się w tych relacjach.
Tak?
No, widzę, tutaj hula hopem kręcisz, taki się zrobiłeś.
Bo, bo pszczoła mnie urządziła w piątkę i
Pszczoła ci już... Naprawdę?
I wtedy, a teraz to mnie strasznie boli.
Pokaż. Ale masz laczki. Ja! Eee, dziewczyno, no to, to nie pogadasz.
Ja wzięłam jej Adidasa, ale księżniczki chodzą w pantoflach.
Proszę. Ta, proszę.